To ja. Dzień dobry. Nie wiem, czy oglądaliście film Koszmar minionego lata. Brakuje mi tylko takiego haka tu w rękawie i mogłabym bez charakteryzacji zagrać w tym filmie. Ale leje, w związku z czym, żeby móc nagrać dzisiejszą poranną zmianę, musiałam pożyczyć od Miłosza kurtkę, żebym nie przemokła cała w chwili tego nagrania. Dzisiaj niedziela, więc tradycyjnie u mnie cytat. Dziś cytat z bardzo mądrej książki, którą przytaczają e, chyba wszyscy, którzy się interesują e, samorozwojem. Dale'a Carnegie, Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi. Książka rzeczywiście warta uwagi, na pewno nagram kiedyś o niej, o niej filmik. Wszyscy na świecie szukają szczęścia, a jeden jest tylko sposób, aby je znaleźć. Trzeba kontrolować swoje myśli. Szczęście nie przychodzi z zewnątrz, zależy od tego, co jest w nas samych. Dla mnie to jest po prostu szał <laughs> i czad. Niestety mi to kompletnie nie wychodzi. Znaczy, może nie kompletnie, byłabym wobec siebie zbyt krytyczna, gdybym tak, tak powiedziała. Ale rzeczywiście cały czas jakoś szukam szczęścia gdzieś w czynnikach tych zewnętrznych. Patrzcie, kamper. <laughs> To jest jakby jeden z element tego poszukiwania szczęścia. Cały czas jakby gdzieś dopatruję się winy w okolicznościach, które mnie spotykają, w relacjach no, takich społecznych, że tak powiem, z bliskimi. Ciągle jakby szukam tego szczęścia gdzieś, a rzeczywiście jak sobie o tym pomyśleć, to wpływ na to, czy jesteśmy szczęśliwi, mamy tylko i wyłącznie my, bo to my decydujemy, jak zareagujemy na daną sytuację, na dane okoliczności. I to jest, myślę, coś, czego na pewno warto się uczyć. Ja się staram to wprowadzać w życie z mniejszym lub większym skutkiem. Gdy jakby mam to w głowie i o tym pamiętam, to rzeczywiście jakoś prościej czerpać frajdę z tego, co jest i powiedzieć sobie, że po prostu jest się szczęśliwym. Ale gdy tak wpadamy w taki młyn, to rzeczywiście jest nam trudniej, jakby wkurzamy się na tą naszą rzeczywistość, przynajmniej ja tak mam, i zapominamy o tym, że tak de facto to możemy się cieszyć. Dzisiaj to super się wkomponowuje w to, <laughs> w jakim momencie jesteśmy, bo no cóż, jesteśmy niby, zaczynamy urlop, leje, w Polsce zimno, wyjechać nie można poza granicę.
I można by się wkurzać na to, co jest, na sytuację, jaka nas spotkała. Ale ja stwierdziłam dzisiaj, że właśnie wyjdę i będę szczęśliwa. I jestem. Siąpie deszcz. Jesteśmy nad jeziorem. Słychać odgłosy przeróżnych zwierząt. Przed chwilą przeszedł przy mnie bocian, cztery metry ode mnie. I jak tu nie być szczęśliwym? Dajmy sobie to prawo do szczęścia. Tyle. Pa! Miłej niedzieli.